Gdy Clash Royale wystartowało w wersji beta, gra miała zaledwie 42 karty. Jedną z nich jest Valkyria, bohaterka dzisiejszego materiału, której historia często pozostaje w cieniu innych kart. Ale zanim przejdziemy dalej, chwila dla sponsora tego odcinka. PirateSwap to strona internetowa, na której możemy wymieniać skiny z gry Counter-Strike. Dostajemy platformę, gdzie możemy nie tylko wymieniać się skórkami, ale także kupować oraz sprzedawać nasze skórki. Strona jest bardzo przejrzysta, dzięki czemu w prosty sposób wymienicie swoje skiny na takie, które chcecie mieć w swojej kolekcji. PirateSwap oferuje nam też bonus za handel aż do $10, w zależności od tego, ile skinów wymienimy. Uwierzcie mi, wybór jest przeogromny. Strona pozwala nam w łatwy sposób spieniężyć nasze skiny i wypłacić środki na platformę Steam, które możemy potem wykorzystać na zakup jakiejkolwiek gry czy innych przedmiotów ze Steama. Wpłacając środki z kodem FIFI jesteście w stanie otrzymać bonus do 35%. Sprawdź stronę, korzystając z linku w opisie, a ja dziękuję PirateSwap za zostanie sponsorem tego kanału. Była jednostką, która wcześniej występowała w Clash of Clans, czyli wcześniejszej gry Supercell. W obu grach jej rola była całkiem podobna. Zadawanie splash obrażeń, ale w przeciwieństwie do innych kart tego typu, jej promień ataku nie był jedynie przed nią, a wokół niej. Dodatkowo nie radziła sobie zbyt dobrze. Według najstarszych dostępnych statystyk pojawiała się w 7% talii, co według dzisiejszych standardów jest dobre, ale wtedy było po prostu mniej kart. Dobrze sobie radziła z kartami typu rój, lecz przeciwko tankom nie była już zbyt dobra, ponieważ zadawała mało obrażeń, przez to, że atakowała raz na 1,6 sekundy. Ogólnie rzecz biorąc, Valkyria była zbyt niszowa, by przebić się na scenę turniejową. W tamtym czasie jej głównym konkurentem był Wizard. Potrafił robić to samo co ona, ale znacznie lepiej, a ponadto atakował latające jednostki. Przez ten fakt w kolejnych miesiącach jej użycie spadło i była najgorszą splash kartą w grze. W lutym Supercell przybiegł na białym koniu na ratunek pani z toporem. Zmniejszono jej czas pomiędzy atakami o 0,1 sekundy. Był to bardzo mały buff, szczególnie jak na tak słabą kartę. Praktycznie niezauważalna zmiana. Lecz to nie koniec. W tym samym miesiącu Valkyria dostała jeszcze dwa reworki, które nie zwiększyły jej statystyk, ale poprawiły jej zachowanie. Najpierw zmniejszono jej zasięg wykrywania celu, co sprawiło, że ciężej było ją odciągnąć. Następnie zmieniono to, że zaczynała się poruszać natychmiast po pozbyciu się przeciwnika na swojej drodze, a wcześniej odpoczywała jeszcze przez sekundę.
Było to dla niej dość kłopotliwe, zwłaszcza że w tamtym czasie królował Tombstone, który co chwilę respił szkielety, a Walkiria stała bez ruchu. W marcu znalazła się w zacnym gronie kart, które nie pojawiły się w żadnej talii gracza z Topladera. Stało się to niedługo po dodaniu Dark Prince'a, czyli jednostki z 360-stopniowym atakiem obszarowym. Karta ewidentnie potrzebowała pomocy, by odbić się z dna. Taką pomoc otrzymała w tym samym miesiącu, zwiększono jej już i tak spore HP o 10% oraz obrażenia o taką samą wartość. W tamtym czasie był to największy buff, jaki otrzymała jakakolwiek karta. Początkowo społeczność zlekceważyła te zmiany, myśląc, że to nic wielkiego, bo Walkiria była już i tak słabą kartą. Jednak po tym odnotowała aż 23% wskaźnika użycia. Walkiria w końcu zaczęła budzić postrach. Zaczęła pojawiać się w dekach z Hog Riderem, szczególnie w wersjach z Freezem. Mimo że miała dużo HP, jak na koszt 4 eliksirów, mogła być łatwo zniszczona, jeśli została postawiona w samym środku wrogiego puszu, a właśnie tam najczęściej chciano ją postawić, by trafiła jak najwięcej jednostek. Czar zamrożenia świetnie się do tego nadawał. Chronił ją po umieszczeniu w środku natarcia, dając jej czas na eliminację wszystkich oddziałów, zanim zdążyły zaatakować. Przyszedł w końcu czas na pierwszy nerf dla Walkirii. Nastąpił on w maju 2016 roku. Od teraz była podatna na odrzut, tak samo jak reszta jednostek średniego rozmiaru. W praktyce ta zmiana wpływała jedynie na sytuację z bombą Giant Szkieletona, Fireballa czy Rocketa. Na ten moment nie była bardzo odczuwalna, ale stworzyła grunt pod przyszłe problemy, gdy dodano więcej kart z efektem knockbacku. Wtedy powstał nowy deck zwany Hog Trifecta i głównie opierał się na Hog Riderze, Walkirii i Muszkieterce. Strategia polegała na szybkim dobieraniu tego trio, a pozostałe karty były wsparciem. Była to najlepsza talia, która utrzymywała się na topie, aż do sierpnia, gdy deki tego typu zaczęły tracić na popularności. A gdy Bowler zaczął być coraz częściej grany, wojowniczka z toporem zaczęła być wypierana z rozgrywek. Brak odporności na knockback zaczął się mścić. Jednak miesiąc później Walkiria zaczęła przebijać się w kilku nowych wariantach wraz ze świniojeźdźcem. Lecz w listopadzie, po kilku nerfach towarzyszących kart Walkirii, jej wskaźnik użycia spadł prawie do zera. W tym samym czasie pojawił się Ice Golem, który często zaczął zastępywać wojowniczkę. A przez to, że lodowy golem przejął jedyną rolę, w której Walkiria się sprawdzała, po prostu przestała być potrzebna. Wciąż była popularna na niższych arenach, bo była prosta w obsłudze i wydawała się silna, ale na wyższych poziomach gracze z niej rezygnowali.
Jednak nadal wielu graczy uważało ją za silną. Kolejna istotna zmiana przyszła w marcu następnego roku. Użycie Walkirii wzrosło do 4%, co nadal nie było dobre, ale lepsze niż wcześniejsze 0. Spowodował to nowy wariant talii z Hog Riderem, w której wybierano wojowniczkę zamiast Ice Golema, bo znacznie lepiej radziła sobie z Graveyardem. Walkiria była idealna do kontrowania cmentarza, mogła eliminować wiele jednostek wokół siebie, tankować zaklęcia i nie ruszała się z obszaru spawnu szkieletów. Można było założyć, że to początek dobrej drogi. Na dodatek w październiku otrzymała ona buff, zwiększono jej obrażenia o 5%, co oznaczało, że teraz pozbywała się barbarzyńców w trzech uderzeniach zamiast czterech. Była to spora zmiana, ale nadal nie przyciągnęło to topowych graczy i wskaźnik jej użycia w topce był na poziomie 0 przez całą resztę roku. Dlatego Supercell w lutym 2018 postanowił ją ponownie wzmocnić. Ponownie postanowiono skrócić czas między jej atakami o 0,1 sekundy. Jednak nie dało to nic i kolejne zmiany pojawiły się w czerwcu tego samego roku. Tym razem zwiększono jej życie o 7% oraz zmniejszono czas pierwszego ataku o 0,2 sekundy. Oznaczało to, że mogła całkowicie zneutralizować Goblin Barrel oraz zlikwidować trzy muszkieterki. Można było przypuszczać, że ten buff był spowodowany obecnością trzech muszkieterek, które dominowały przez cały 2018 rok. Od teraz była traktowana jako mini-tank, który kontruje wiele różnych rzeczy. Kiedy trzeba było wybrać między Knightem, Ice Golemem a Valkyrią, to Valkyria była najczęściej wybierana. Po raz pierwszy od lat była oficjalnie w mecie. A w lipcu stała się jeszcze bardziej potrzebna przez buff Witchki. Wojowniczka z toporem od zawsze była jedną z najlepszych kontr na Witchkę. W tym momencie Valkyria była bezsprzecznie najlepszym minitankiem. Gracze zaczęli się nią frustrować, twierdząc, że jest przepakowana i potrzebuje mocnych nerfów. Najwięcej skarg od społeczności dotyczyło jej punktów życia. Miała więcej niż Prince czy Bowler. W związku z tym we wrześniu 2018 przyszły kolejne zmiany i powrócono do oryginalnego czasu ataku, który wynosił 1,6 sekundy. W styczniu 2019 roku częściowo cofnięto poprzednie zmiany, argumentując, że karta nadal sobie nie radzi, mimo że meta opierała się na trzech muszkieterkach. Zmiana ta nie przywróciła jeszcze jej pełnej siły, ale każdy buff to buff. Jednak po kilku miesiącach nic się nie zmieniło. Użycie karty utrzymywało się tuż poniżej średniej. Nie pojawiała się w żadnych nowych taliach i to budziło wiele wątpliwości, czy odnajdzie się w tak szybko zmieniającym się środowisku gry. I tak oto nadchodzi lipiec z kolejną zmianą balansu. Wprowadzono wtedy masową standaryzację zasięgu wszystkich jednostek walczących w grze. Ich zasięg musiał zostać przypisany do jednej z trzech kategorii.
Walkiria miała zasięg dokładnie jednej kratki, czyli pomiędzy short melee a medium melee. Deweloperzy mogli zdecydować, do której kategorii ją przypisać i zdecydowali, że trafi ona do średniej klasy. Jednak przez przypadek zmieniono również jej promień ataku, a to spowodowało, że zadawała obrażenia w zasięgu o pół kratki większej, niż powinna była mieć. Zmiany miały na celu dostosować kartę do nowego standardu, a wyszło na to, że Walkiria dostała ogromnego buffa. Użycie tej karty gwałtownie wzrosło. Była uważana za równie silną, a nawet lepszą niż w swoim stanie sprzed września 2018 roku. Deweloperzy nazwali to bugiem i po miesiącu zmniejszyli promień obrażeń do odpowiedniej wartości. A co ciekawe, we wrześniu Supercell po cichu przywrócił Splash Radius z powrotem do dwóch kratek. Po tych zmianach Walkiria znowu była lekko słabszym, ale wciąż grywalnym mini-tankiem. I na ten moment można powiedzieć, że znajduje się w zdrowym miejscu. Ale wtedy nadszedł sezon czwarty i nieudany rework Witchki, który zdecydowanie był przesadzony i zdominowała przez to metę. Na dodatek Walkiria świetnie kontruje eliksir Golema, który po zniszczeniu rozpada się na wiele słabszych jednostek. Coś, z czym Walkiria radzi sobie znakomicie. Krótko mówiąc, to był jej sezon. Już po kilku dniach od startu sezonu jej użycie w Grand Challenge'u poszybowało w górę, stając się jedną z najczęściej granych kart w grze. Można było ją znaleźć w takich dekach jak Miner Cycle, Splash Yard czy Ice Bow. Ale mimo nerfów do Wallbreakersów, Witchki i Elixir Golema, pod koniec roku Walkiria pojawiała się w co czwartej talii. W 2020 rok toporniczka weszła całkiem nieźle, pomimo dużego nerfa dla Elixir Golema. To pokazało, że nie tylko była uważana jako kontra, ale naprawdę sprawdzała się w różnych dekach. Niestety, Supercell zaczął ją pośrednio nerfić poprzez osłabianie kart, z którymi dobrze współgrała i trafiła razem z nimi. Kolejne znaczące wydarzenie miało miejsce w marcu 2021 roku, ale po raz kolejny były to pośrednie zmiany. Buff dotyczył elitarnych barbarzyńców, co przywróciło do gry eliksirowego golema, a obie te jednostki Walkiria doskonale kontrowała. Mother Witch również dostała porządny buff, a że generuje dużo hogsów, więc wojowniczka mogła pomóc w opanowaniu chaosu, gdy sytuacja robiła się zbyt intensywna. Na dodatek Knight dostał nerfa do HP, co sprawiło, że stosunek zdrowia do kosztu był bardziej wyrównany. Kolejne wydarzenie również miało miejsce w tym miesiącu. Do gry dodano Goblin Drilla. I jak niemal każda nowa karta, była ona przesadzona na starcie. Był to budynek spawnujący gobliny, a Walkiria była idealna w kontrowaniu tego typu kart i wskaźnik jej użycia poszybował w górę.
Goblinie wiertło aż do września nie zostało znerfione, ale w tym samym patchu Royal Hogs dostały buffa, więc Valkyria nadal miała z kim walczyć. Kolejny zwrot akcji nadszedł po premierze Czempionów, a konkretniej po buffie do Skeleton Kinga w listopadzie. To zapoczątkowało erę decków z dużą ilością jednostek, a im ich więcej, tym karty ze splash damage'em były bardziej potrzebne, zwłaszcza takie, które mogły atakować wokół własnej osi. Jeśli ustawiło się ją bezpośrednio na Kingu, łatwo go zabijała, odciągała przy tym szkielety i czyściła wsparcie wokół niego. Wtedy Valkyria była wykorzystywana w niemal każdej talii, by chronić się przed swarmami. Jednak niektórzy domagali się nerfa i w kwietniu 2022 roku Supercell wprowadził aktualizację, która osłabiła Valkyrię. Postanowiono zmniejszyć jej punkty życia o 4%. To był też gest w stronę graczy midladera, którzy od lat mieli jej dość. Ta zmiana nie wprowadziła większych zmian, ale niestety w 2023 roku wszystko zaczęło się sypać. Stało się to za sprawą ewolucji Knighta, karta w mgnieniu oka zyskała na popularności, kompletnie wypychając z gry inne mini-tanki. Valkyria nadal była lepsza przeciwko Swarmom, ale teraz Knight był po prostu dobry, no i tańszy. Na szczęście kilka miesięcy później przyszła kolej na ewolucję wojowniczki z toporem. Nie dostała ona żadnych buffów do statystyk, ale zyskała nowy, wirujący atak, który działał jak tornado i aktywował się przy każdym zamachnięciu toporem. Miał promień 5,5 kratki i zadawał ogromne obrażenia, ale trwał jedynie pół sekundy. Co ciekawe, Whirlwind, bo tak nazywał się ten atak, działał na latające jednostki, mimo że nie mogła ich atakować normalnie. Ciągnięcie przeciwników do siebie czasem działało na jej niekorzyść, bo przyciągała do siebie niebezpieczne jednostki, co powodowało, że ginęła szybciej. A gdyby nie ewolucja Ice Spirita, Valkyria uznana byłaby za najgorszą ewolucję w grze. Do połowy lutego 2024 roku jej użycie i winrate były tragiczne. Ewolucje stały się niemal wymagane do rywalizacji, a że każdy deck miał dwa sloty na ewolucję, a dostępnych było 13, średnia użycia ewolucji wynosiła około 15% w porównaniu do 7% dla zwykłych kart. W następnym miesiącu Evo Valkyria dostała buffa w postaci zwiększenia punktów życia o 15%. Większość ewolucji miała jakieś bonusy do statów, więc miało to sens. Po tych zmianach Evo Valkyria wypadła znacznie lepiej i znalazła swoje miejsce w dekach Lava Hounda i Goblin Drilla. W kolejnej aktualizacji Evo Wojowniczka otrzymała kolejną zmianę. Jej HP spadło o 4%, ale obrażenia zostały zwiększone o 11%. Choć te zmiany mogły teoretycznie zostawić ją na tym samym poziomie siły, albo nawet ciut słabszą, to większość innych ewolucji też zostało znerfionych. Od teraz radziła sobie lepiej, ale to prawie nie zmieniło statystyk użycia.
Były to ostatnie zmiany balansu dotyczące obu wersji Walkirii jak do tej pory. A na dzień dzisiejszy, szczególnie Evo Valkyria utrzymuje się dzięki swojej wszechstronności i zdolności radzenia sobie z różnorodnymi zagrożeniami. Valkyria przeszła długą drogę, od jednej z najbardziej niedocenianych i nieobecnych kart, przez okres absolutnej dominacji, aż po czasy, w których balans i zdrowa obecność w mecie wreszcie stały się jej codziennością.